Jeśli chodzi o możliwości i potencjał do działań, które mogły poprawić efektywność funkcjonowania gospodarstw mlecznych, to myślę, że z perspektywy oczywiście całości gospodarstw i analizy w skali makro byłby to rozród. Oczywiście może to być nieprawdziwe dla pojedynczych gospodarstw, gdyż każde funkcjonuje troszkę na innych zasadach i każde ma inne problemy i inny rachunek, w związku z tym oczywiście może to nie być prawdziwe, natomiast dla większości gospodarstw największy potencjał, który drzemie w poprawie dochodowości, wyników finansowych, jest rozród. I śpieszę z informacją dlaczego. Otóż po pierwsze, dlatego, że wskaźniki globalne są bardzo słabe rozrodu. Mamy średni okres międzyocieleniowy 400, tam ponad 30 dni. Mamy dosyć dużo materiału, który musimy kupować. Remont stada jest wysoki. Długość użytkowania krowy jest stosunkowo krótka, bo to jest około 3,3, 3,4 laktacji. Remont stada wynosi na poziomie 35% i tej młodzieży musi być naprawdę dosyć sporo zostawionych, żeby reprodukcję prostą utrzymać i stałą wielkość stada w czasie. I dlatego taką może posłużę się symulacją. Jeżeli mamy stado takie 100 krów, które rocznie musi wprowadzać do stada 35 jałówek czy 33 jałówki przy remoncie stada 33-35% na utrzymanie stada w tej samej wielkości, to przy pogorszonych wskaźnikach rozrodu może się okazać, że takie gospodarstwo jest zmuszone ponosić dodatkowe koszty remontu stada, które to spowodują, że w ogóle utrzymają stałą wielkość stada w czasie. Przy dzisiejszej cenie na rynku mleka, dosyć dobrej, atrakcyjnej pomimo pory, która zawsze wiązała się ze spadkami na rynkach mleka, również wartość takiego materiału jest droga i to jest koszt rzędu kilkudziesięciu tysięcy złotych. Przyłóżmy, że to jest 7 tysięcy za jałówkę razy 10 sztuk, to jest 70 tysięcy, to jest po stronie kosztów. A teraz wyobraźmy sobie drugie gospodarstwo, które jednak ma bardzo dobrze prowadzony rozród i które ma nadmiar wyprodukowanych jałówek remontowych i wówczas tak naprawdę oszczędność jest podwójna. Po pierwsze, pozbywamy się kosztu z punktu widzenia remontu stada, bo nie kupujemy 10 sztuk, zaoszczędziliśmy 70 tysięcy, a mało tego, zyskujemy, gdy sprzedamy te 10 sztuk, czyli stanie się to po stronie przychodowej. I oczywiście, że istnieją koszty odchowy takiej jałówki, ale najczęściej one mieszczą się w połowie wartości rynkowej ich sprzedaży. Dzięki temu realnie możemy zaoszczędzić 70 tysięcy i zyskać 35 tysięcy na sprzedaży już netto, abstrahując koszty ich odchowu. W związku z tym zyskujemy 100 tysięcy i dzisiaj przy gospodarstwach, które mają bardzo wysoki poziom produkcyjności pojedynczej krowy, już przestrzeni na poprawę ilości produkowanego mleka nie ma, a tak naprawdę ta poprawa ilości produkowanego mleka wiązałaby się dosyć nieefektywnie z nierównomiernym i nadmiernym wzrostem kosztów uzyskania tej ekstra wydajności. W związku z tym poszukiwanie właśnie takich elementów jak Ten, który wskazałem, myślę, że jest zasadny i może w krótkim czasie przynieść dosyć dobre rezultaty. Mam na myśli tutaj to porządkowanie rozrodu to też może być 2-3 sezony, 2-3 lata, natomiast jest o co walczyć, ponieważ może stać się to naprawdę przeważyć szalę, jeśli chodzi o ten wynik finansowy na końcu naszych działań.